Cześć Paulina!
Hej.
Jak się spało?
Dobrze.
Nie przewróciłaś się?
Nie.
To dobrze, trzymałam za ciebie całą noc kciuki.
Całą noc spałaś, nie gadaj.
<laughs> Nie, właśnie, że nie spałam całej nocy. Najgorsze jest to, że mówiłam wam wczoraj o tym, że pierwszy raz pójdę spać przed dwudziestą czwartą, ponieważ film mam już w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach zmontowany. Trzeba go tylko przesłać i tyle. Okazało się, że to tyle to jest aż tyle. Poszłam spać tak naprawdę dopiero chyba około trzeciej, ponieważ mm, musiałam udostępniać Wi-Fi ze swojego telefonu. Ono chyba było słabsze, ten filmik nie chciał się przesyłać, trzy razy próbowałam i dopiero chyba za czwartym ten filmik pojawił się na YouTubie. Jeszcze musiałam dodać napisy, miniaturkę, no i tyle to trwało. Także nie, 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 nie było tak dobrze, nie poszłam spać przed północą. Paulina, zamelduj swoje świąteczne skarpety.
No.
<laughs> Jest. Są. Są świąteczne skarpety, ale muszę wam powiedzieć, kochani, że boję się zimna i na te, które mam już na sobie, nałożę kolejne.
A ja już mam nałożone świąteczne na świąteczne.
Też świąteczne. A, ty masz dwie pary?
No.
Aha, no to ja robię dokładnie tak samo. O, proszę bardzo, to ja robię dokładnie tak samo. Świąteczne na świąteczne.
Jesteśmy na miejscu!
Jesteśmy w Energylandii. Energylandia nas wita z otwartymi rękami. <laughs>
Dostałyśmy e, taką kopertę, w której mamy jakieś bony na zdjęcia, e, cztery darmowe kredyty na gry e, i coś na szafeczki, żebyśmy mogli sobie skorzystać z szafek ekstra!
To jest to, co myśmy dostali też z tatą. Tak, kochani, bo to nie jest tak, że ten filmik jest sponsorowany. To my właściwie zwróciliśmy się do Energylandii.
Że chcemy nagrać tutaj świąteczny film!
Tak, i dostałyśmy wejściówki darmowe, taka prawda. Ale po prostu chciałyśmy zobaczyć, co tu się tak naprawdę dzieje. Chciałyśmy zobaczyć tą iluminację świetlną, bo internet pokazywał to w sposób naprawdę bajkowy. <laughs>
Bajkowy! Aaaa!
Nie umawiałyśmy się wcześniej do tego słowa. Także chciałyśmy to zobaczyć. Na razie ludzi jest mało, chociaż jest godzina trzynasta, ale pewnie dopiero wieczorkiem będzie ich więcej, ponieważ to wszystko będzie e, miało efekt, tak, dopiero gdy e, zacznie zmierzchać.
Oświetlone. Za jakąś godzinkę powinna przyjechać nasza fotografka, bo na Instagramie pytałyśmy się, czy ktoś nie miałby ochoty zrobić nam foteczek.
Wie, może, no. Cieplutko?
O, żywy ogień od środka.
No.
To lepiej, właśnie.
O, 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 dobrze, że się nie oparzyłam.
Ognisko.
<laughs>
No i przyjedzie nasza...
By było, by było! Spa- spaliłabym sobie <laughs> rękawiczki.
No, ja też. E, przyjedzie nasza fotografka, bo zapytałyśmy się na Instagramie, czy ktoś z was nie chciałby może zrobić nam zdjęć w Energylandii i zgłosiły się do nas e, osoby. Jedną z nich wybrałyśmy, e, więc wpadajcie na naszego Instagrama, bo tam śliczne foty.
Aha, pewnie, pewnie posypią się pytania, dlaczego Kevin z nami nie jechał.
No.
On miał jechać, ale w ostatniej chwili niestety coś mu wypadło i...
No. Ale to dobrze, bo się przynajmniej pieskiem zajął.
<laughs>
Pasujemy Ciosia?
No nie, no wy do siebie pasujecie.
Jeszcze rękawiczki czarne i już, klasa.
Chcieliśmy kupić sobie grzańca, <laughs> ale właśnie zadzwonił telefon.
Przyjechała nasza fotografka i może to i dobrze, że nie kupiłyśmy grzańca, bo jakby przyjechała godzinę później, my byśmy były po winie, to zdjęcia mogłyby nie wyjść wcale takie dobre.
Nie no, tyle by się tego chyba nie wypiły.
Aż tak mocne to nie jest.
Ale nigdy nie wiesz, jak zareagujesz na alkohol. Alkohol to alkohol.
Nie, ja myślę, że to nie, to chyba nie jest takie mocne.
To chyba takie mocne nie jest.
Ta to już od razu by chciała mocny alkohol. Oj, Paula, Paula. Jesteś z rodzicami.
Ja po prostu wiem, jak mama reaguje.
A mama.
Na grzańca.
To mamie byśmy kupili bezalkoholowe.
O, to jest plan.
Nie no, ja właśnie chciałam tego z alkoholem.
Właśnie chciała tak fajnie wyglądać na zdjęciach. E, kochani, przyjechała już fotografka Monika. Chodź tu, kochana, na vloga.
Dzień dobry, witam wszystkich.
O, e, I szukamy teraz jakichś ładnych elementów, które będą ślicznym tłem do naszych zdjęć. Także e, jeszcze raz obejdziemy Energylandię. Myśmy w sumie nie zdążyły zobaczyć wszystkich miejsc. Także teraz chodzimy i szukamy kadrów.
Mam nadzieję, że znajdziemy jakieś fajne kadry i coś fajnego się uda zrobić.
It's that time of the year you've been told. Something magic that never gets old. When the stars are more clear and the air is cold. And you see it all over the place. Town in glitter puts a smile on your face. So light up a candle and let it be days of grace. So happy Christmas, it's time again. Let there be wonders and smiles for every friend. I'm just a sinner, it seems to be to the end. If you listen, you hear in your heart. This December will light up the dark. Joy bells ringing and snow will be here until March. It's that time of the year you've been told. Something magic that never gets old. Thank God it's
Właśnie odprowadziłyśmy Monikę do wyjścia. Um, zrobiłyśmy super fajne foty, także pojawią się na, na naszym profilu.
Będą bardzo świąteczne.
Tak.
Ale to też yy, ze względu na to, że Energylandia postarała się o piękne oświetlenie. I kochani, tutaj są tak piękne dekoracje, że, że kopara opada.
Tak, są tutaj. Tak, jeżeli chcecie.
Trzeba tu, trzeba tu przyjechać.
Tak.
Tak, trzeba to zobaczyć na żywo.
Jeżeli chcecie właśnie zrobić jakąś sesję zdjęciową, e, to tutaj na pewno znajdziecie <laughs> znajdziecie dużo miejsc e, właśnie z takim świątecznym klimatem.
O, grzejmy się. O,
Można się nawet ogrzać. Właśnie tak. <laughs>
ciepełko.
Ciepełka. My teraz idziemy, kochani, coś zjeść i właściwie mamy dylemat.
Koniecznie, jestem już tak głodna.
Tak, ja też jestem bardzo głodna.
No.
Ty jesteś głodny?
Tak.
E, idziemy coś zjeść, a jeszcze nie wiemy co, bo mamy te churrosy, placki, kociołki, e, pizzę.
Tylko najgorsze jest to, że jak kupimy placki, to sobie nie usiądziemy, się nie ogrzejemy.
Tak.
To musimy iść coś na pewno zjeść do środka.
A ja bym... Tak.
Ej, ale tam nie chcę jeść. Bardziej mam ochotę na właśnie na te potrawy, które sprzedają na zewnątrz.
<laughs> To weźmiemy te na zewnątrz, weźmiemy do środka.
<laughs> Tak chyba się nie da zrobić.
Weźmiemy je na wynos do auta.
Dobra, to ja idę, to ja idę zjem.
W aucie zjemy. Ej, słuchajcie, to weźmy to teraz, idźmy od razu do auta i w drogę do domu.
To chodźcie ze mną, ja zjem w środku, a potem pójdę z wami, z wami zjeść tam.
Chyba że jemy wszyscy, każdy osobno.
Aha, chyba że faktycznie. No to dobra, no to robimy tak.
No.
Jemy wewnątrz,
No.
a potem kupimy sobie na wynos coś, co, na, na co mamy ochotę?
No, o, dobra,
Dobra.
Tak?
dobra, dobra.
Dobra.
No dobra, no to idziemy tu?
Pasuje. Tak. Mamy wszyscy swoje porcje obiadowe i jemy.
Mama oczywiście musiała ukraść zupę od taty.
A ja ukradnę mamy frytki. <laughs> Także jak zwykle się wszystkim dzielimy.
Okej, czy nie?
Szybkie poprawianko przed wyjściem.
Paula, a ja, a ty malujesz się jeszcze raz?
No, to co zjadłam podkreślam. No bo już i tak lipa. I tak już lipa, nie?
A, dobra, bo ty masz tą mocną szminkę, więc ty się... Ale ja mogę się zmazać. A popatrz na mnie, czy ja już mam oki? A ty się nagrywasz, jak malujesz usta?
Aha. Dobra, no nie jest najgorzej. <laughs>
Dobrze też nie. <laughs>
No jest tak średnio. <laughs> Średnio bym powiedziała. Taka, taka dwa na dziesięć <laughs> się czuję. Ale yy, włosy mi się dzisiaj całkiem fajnie układają. Dobrze, że je rano umyłam. <laughs>
Czemu ty mnie pod, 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 tak podglądasz mnie tak?
Podglądam cię. Czemu nie? Co chciałaś?
Żebyś mi usta sprawdziła.
No to masz tak samo średnio jak ja.
Daj to szminkę i pomaluję.
<laughs> Gdzie teraz idziemy? Jaki plan wycieczki?
Ma...
Placki, churrosy i, co ta, i coś tam jeszcze było.
A to do auta bierzemy, ale w aucie nie ma jedzenia, to znaczy musisz zjeść tutaj.
Tak, to do auta. Nie no, plan był zjeść w aucie.
Nie, w aucie nie ma jedzenia. No przecież taka jest zasada, w aucie się nie je. W aucie nie ma jedzenia. Auto to nie jest kawiarnia. Powiedzcie, czy wy też tak macie. Nie ma w aucie jedzenia. Nie, bo potem tego nie idzie posprzątać.
Chciałam skakać ze schodków w rytm muzyki. Nie wiem, czy mi się udało. Tu, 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 tu. <laughs>
Siedzę na kolankach?
Trzy bałwany na jednym zdjęciu.
Bałwanka.
<laughs>
Paula!
Ale o sobie też tak powiedziałam. To był tylko żarcik.
Paula!
Zdążyłam nagrać. <laughs> Duże dzieci.
Nie rób tego! Nie rób tego!
Ile macie lat?
Ja nie wiem, on to ósma klasa chyba.
<laughs> A ty? A! Ja dostałam rykoszetem!
Moja mądra córka ma...
Grzejemy pupkę.
<laughs> Chciałam wstęp zrobić, że moja mądra córka grzeje pupkę, bo zmarzła. Wszyscy grzeją łapki, a ona grzeje pupkę.
No, Jezus, się przestraszyłam.
A co się stało?
Tak strzeliło. Powiem ci, że ładnie wygląda to drewno od środka. Jezu, ale tak no, magicznie. Dobra, kochani, robimy konkurs na to, kto e, ten, kto poprawnie e, przeczyta e, to, co jest tutaj napisane. To, to, to tam. Nie wiem, czy widać, co to jest. To są te hiszpańskie <laughs> chrusty z czekoladą. I powiedzcie proszę, jak, jak to zamówisz, mamo? Co powiesz pani, że co chcesz dostać?
Poproszę hispań... Hispań...
<laughs> Hiszpan. No.
Poproszę hiszpańskie ciasteczka z czekoladą.
A jak chciałaś powiedzieć? Jak to się...
Chrusty z czekoladą.
Nie, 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 jak to się czyta?
Churrosy?
No?
Kurosy. To są kurosy.
Churros, to są churrosy.
Kurosy.
A czemu kuky? To jest churros.
Tak to ładnie, ale to będzie na kymi to
Chy, churrosy.
Churros.
bardziej brzmi.
O.
Kurosy.
Churrosy. Jak jeszcze? Jak to jeszcze można przeczytać?
Churrosy.
Churrosy.
Churrosy. Hiszpańskie ciasteczka z czekoladą, proszę.
<laughs> To chyba są churros.
Raz.
Ale myślę, że opcja z chrustami, <laughs> chrustami z czekoladą jest gita.
Hiszpańskie.
Myślę, że obojętnie jak nie przeczytasz, tak samo będą smakować.
<laughs> O, tak. Ale obojętnie jak to przecież tak samo będą smakować.
Co, co, co tata powiedział? Uuu. Najgorzej, kochani. Chcieliśmy zjeść coś słodkiego, okazało się, że już nie ma. Stała długa kolejka i wszyscy się rozeszli. Wszyscy zawiedzeni. Masakra.
Sygnowany marką Energylandia.
Kochani, i zobaczcie, jaką Energylandia ma piękną, spektakularną choinkę.
Ślad spektakularnego gościa.
Zachwyca. <laughs> Ty jesteś tutaj na co dzień, jesteś gospodarzem.
Jak na co dzień? Co? Ja jestem gospodarzem Energylandii?
Nie tego kanału.
Ja mówię, że Energylandia ma wspaniałego gościa, mnie!
A, w ten sposób inaczej cię zrozumiałam. <laughs> Jedziemy, kochani, do domku.
Jeszcze tutaj.
Gdzie? Tu jeszcze?
Tak.
Jesteśmy już w domu, więc przyszła kolej na to, aby y, rozpakować swoje kalendarze adwentowe.
Małe, co nie?
Tak, dzisiaj masz mały, no.
I mam tutaj e, do mycia twarzy żel. Żel do mycia twarzy. Oczyszczający.
Jaki zapach? No.
Taki jakiś jodła? No, e, nie, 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 sorry.
Taki leśny.
Jest tutaj napisane, że to jest e, drzewo herbaciane, ale ten płyn pachnie bardzo jakoś tak jak jodła, tak bardzo wyraziście.
Jak mięta. <laughs>
Mm, dziwny zapach, bardzo taki wyraźny, e, ale to nie są moje gusta.
Okej.
I worek. Gdzie jest worek?
Tam. Tam, gdzie go zostawiłyśmy.
Mam, nie wiem co. To nie ja pakowałam.
Ja wiem co.
Ty wiesz co? Fajne czy nie fajne?
No. Jakoś tak, kurczę, próbowałam zamieszać.
A, znowu kolejna kula.
Próbowałam zamieszać, a wszyscy, <laughs> a wszyscy, no.
Tą kulę wyciągamy. Dużo ich tam kupowałaś?
To był komplet, to był komplet, który po prostu rozdzieliłam.
Kupowałaś? I tutaj jest Mikołaj.
No chociaż tutaj, ale też nie miało być w ogóle Mikołaja. Właśnie byłam bardzo tymi kulami rozczarowana.
Tak?
Kupiłam je mm, Kokolita i na obrazku był, był właśnie komplet taki reniferkowy.
A gdzie je kupiłaś? A. O. Mocny zapach.
Był komplet reniferkowy, a dostałam, proszę bardzo, nie to, co zamówiłam. A nie było napisane, że, że wiesz, że wzory różne, że mieszają, że losowo wysyłają.
No trudno. Że mieszają.
Teraz y, moja kolej, dobra, nie tak tyłem, tylko przodem. Który? Jedenasty?
Jedenasty.
O.
Wow!
Pierwszy raz mam taki duży.
No ja już miałam dwa razy i zawsze to była gąbka.
Ja mam coś małego.
Tak? Co to?
Mm, maseczka z witaminą C.
O, proszę. Fajnie.
Ale fajnie, witamina C jest podobno dobra. I co jeszcze? Worek?
<laughs> Numerek dwudziesty czwarty.
Uła. No tak daleko jeszcze nie jesteśmy.
Wiem, co to jest. Wiem, co to jest.
Pakowałaś?
Nie wiem, ale tak wyczuwam. O, pakowałam.
O.
Myślałam, że to jest co innego.
A co to? Jaki słodki t-shircik!
Świąteczny t-shircik.
A obstawiaj, że co to jest?
Skarpetki.
I po co powiedziałaś? Podpuściłam cię. <laughs>
Takie już trochę bez, bez energii jesteśmy, co?
No, ja jestem jeszcze dalej taka wyziębnięta, chodzę po domu w kocu, jestem taka tak od, od, od wewnątrz, jak to moja mama wczoraj powiedziała, yy, czuję zimno od wewnątrz. Tak jak ty wczoraj czułaś przeraźliwe zimno od wewnątrz. Ja teraz też czuję takie przeraźliwe zimno i się nie potrafię od ogrzać, rozgrzać. No, ale muszę się ogarnąć, bo zaraz jadę na imprezkę.
No, a ja...
A ty?
A ja będę montować film, więc y, musimy już zakończyć ten odcinek, bo chyba materiału mamy dość dużo.
Tak, tak. Dziękujemy wam za to, że byliście.
I w ogóle ten dzień był taki fajny. Dzięki córka, dzięki mężu mój kochany za tak cudowny dzień.
Też dziękuję wam, było subcio. E, na naszym I G jest nowe zdjęcie. E, a wam dziękuję za to, że byliście z nami w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. Widzimy się w kolejnym odcinku na kanale O Matko i Córko.
O matko i córko! Pa, pa kochani!
Bye!
Do jutra.
Oh, it's time for Christmas. Oh, it's time for us. Oh, it's time for Christmas. Don't you know?